Rynkowski po alkoholowym incydencie podjął decyzję. O wszystkim poinformował menadżer. Ryszard Rynkowski w połowie czerwca bieżącego roku. Zamiast dotrzeć na festiwal w Opolu, został doprowadzony na komendę. Wszystko po tym, jak pod wpływem alkoholu wsiadł za kółko i doprowadził do kolizji drogowej. Czy po takim blamażu piosenkarz w najbliższym czasie zamierza stanąć na scenie? Oto Fakt zapytał menedżera Rynkowskiego. Okazuje się, że panowie podjęli na razie decyzję o nieorganizowaniu żadnych nowych koncertów. Na razie nic nie planujemy. Są wakacje, powiedział Bogdan Zep. Co zatem z koncertem w Miejskim Ośrodku Kultury w Głogowie, który zaplanowany jest na październik bieżącego roku? Ryszard Rynkowski miał być jedną z gwiazd tegorocznego festiwalu w Opolu, na który jednak nie dotarł. Piosenkarz dzień wcześniej, 14 czerwca bieżącego roku, wsiadł pod wpływem alkoholu za kierownicę swojego samochodu i doprowadził do kolizji drogowej w miejscowości Zbiczno, uciekając z miejsca zdarzenia. Policja jednak szybko namierzyła sprawcę i po ponad godzinie zapukała do drzwi domu Rynkowskiego. Badanie alkomatem wykazało 1,6 promila alkoholu w wydychanym powietrzu. Piosenkarz został przewieziony na komendę i usłyszał zarzut prowadzenia pojazdu mechanicznego w stanie nietrzeźwości. Za kierowanie pod wpływem alkoholu 73-latkowi grozi do 3 lat pozbawienia wolności i zakaz prowadzenia pojazdów. Prokuratura w sprawie Ryszarda Rynkowskiego nie tłumaczył, dlaczego wsiadł za kierownicę po alkoholu. Prokuratura w rozmowie z Faktem potwierdziła, że Ryszard Rynkowski przyznał się do winy, a także składał wyjaśnienia. Co prawda, śledczy nie usłyszeli odpowiedzi na najważniejsze pytanie, dlaczego zdecydował się wsiąść za kółko pod wpływem alkoholu. Składał wyjaśnienia, tylko w takiej części, którą uznał za stosowne. Nie wiadomo, czy te wyjaśnienia nie ulegną zmianie. Prokurator musi je zweryfikować. Proszę więc nie oczekiwać, że będę je tutaj cytować. Przyznał się do tego, że był pod wpływem alkoholu, natomiast nie wyjaśnił wszystkiego tak szczegółowo, jakbyśmy tego oczekiwali lub jakbyśmy chcieli wiedzieć. Musimy jeszcze poczekać, powiedział prokurator Andrzej Kukawski, rzecznik prasowy Prokuratury Okręgowej w Toruniu, w rozmowie z Faktem i dodał.
Nie tłumaczył, dlaczego wsiadł za kierownicę po alkoholu. Obecnie toczy się dalsze postępowanie. Prokuratura nie wyklucza, że aby rozwiać wszelkie wątpliwości obrońcy Ryszarda Rynkowskiego, zasięgnie tzw. opinii retrospektywnej. Ryszard Rynkowski po alkoholowym incydencie podjął decyzję. Po wspomnianym zdarzeniu Ryszard Rynkowski wydał oświadczenie, w którym przepraszał swoich fanów. Drodzy fani, chciałem wszystkich was najmocniej przeprosić za zdarzenie z dnia 14 czerwca 2025 roku. Zdaję sobie sprawę z tego, że zawiodłem wielu z was, szczególnie wspaniałą opolską publiczność. Obiecuję, że sytuacja ta stanowić będzie dla mnie lekcję, z której wyciągnę odpowiednie wnioski, napisał Ryszard Rynkowski. Czy po takim blamażu piosenkarz w najbliższym czasie zamierza stanąć na scenie? Szczególnie, że na stronie internetowej sprzedającej bilety na różnego rodzaju wydarzenia kulturalne widnieje informacja, że Rynkowski 3 października bieżącego roku ma wystąpić w Miejskim Ośrodku Kultury w Głogowie. O to wydarzenie, jak i inne ewentualne koncerty Fakt zapytał menedżera Rynkowskiego. Okazuje się, że panowie podjęli na razie decyzję o nieorganizowaniu żadnych nowych wydarzeń z udziałem piosenkarza. Na razie nic nie planujemy. Są wakacje, powiedział Bogdan Zep. Co z już zaplanowanym występem piosenkarza? W Miejskim Ośrodku Kultury w Głogowie usłyszeliśmy, że wydarzenie z udziałem Ryszarda Rynkowskiego jest na razie zawieszone, co ma związek z jego alkoholowym incydentem. Jednak, czy jest to ostateczna decyzja, mamy zostać wkrótce poinformowani przez obsługę placówki.